Cześć, jestem Bartek. Dzisiaj zaczynamy projekt Kuźnia Charakteru. Projekt będzie trwał 3 miesiące, a przez te 3 miesiące będziemy zmieniać życie uczestników. Będziemy zmieniać ich mentalnie, ale także wizualnie.
Cześć, jestem Patrycja i razem z Kuźnią Charakteru będziemy zmieniać życie uczestników. Jesteśmy już po pierwszym castingu, po pierwszym treningu i Kuźnia Charakteru Zmiany na lepsze rusza właśnie dziś, więc bądźcie z nami i śledźcie.
Nie mogę się wziąć samemu. Próbowałem tam chodzić coś, ale zawsze jest coś. A jak będę miał nad sobą po prostu kogoś, kto mi będzie po prostu pilnował, no to po pewnym czasie już nawet pewnie sam wyrobię jakieś nawyki, nie? Tak czuję, że tak będzie, nie?
Obserwowani, dzisiaj jakieś, często będą jakieś zadania wykonane, to jeśli to będzie no, jakieś różne inicjatywy, chęć, czy byłabyś w stanie na przykład.
Odwieźć dziecko do przedszkola.
Monotonia taka.
Tak, codziennie to samo i w sumie moje życie kręci się wokół dziecka i tego, co mnie spotkało.
Cześć, jestem Paulina, jestem dietetykiem i w tym wyzwaniu uczestnicy będą pod moją opieką dietetyczną. Będę wykonywać im analizy składu ciała, a potem układać indywidualne diety. Także bądźcie z nami.
Hej, jestem Ewa, mam 28 lat, jestem mamą trzyletniej Zosi. Zgłosiłam się do programu, żeby zamknąć przeszłość, zacząć nowe życie, nabyć pewności siebie i usunąć swoje kompleksy.
Cześć, jestem Adam Horbiński, mam 29 lat. Zgłosiłem się do programu Kuźnia Charakteru, ponieważ uznałem, że wielki czas zrobić coś ze swoim zdrowiem i wyglądem.
Cześć, mam na imię Piotr, mam 43 lata, zgłosiłem się do programu Kuźnia Charakteru. Walczę ze swoją otyłością. Myślę, że profesjonalnym podejściem moim i trenerów damy radę.
Cześć, jestem Basia. Mam 32 lata i pochodzę z Tuliszkowa. Do akcji projektu Kuźnia Charakteru zmotywowało mnie poprawienie sylwetki, zgubienie zbędnych kilogramów i ogólnie lepszego samopoczucia.
Słuchajcie, chcielibyśmy Wam przekazać informację. Równorzędnie z treningami będziemy przygotowywać Was do biegu, który w grudniu na koniec naszego wyzwania odbędzie się tutaj w Golinie. Będziecie mogli sprawdzić swoje siły, jak przez te 3 miesiące zmieniło się Wasze życie. No i co? Przygotowujemy się.
Nad głową. Wydech i wdech na to powoli skręcamy. Wydech, wdech. 30, 3, 90, prawda?